Wiedźmin od Netflixa to jeden z tych seriali, który nie był nijaki, a co za tym idzie poróżnił widzów na tych, którym się podobał, jak i na tych, którzy za dziełem Lauren Hissrich nie przepadali. Mimo tego, że ja zaliczam się do tej pierwszej grupy, to widzę co po niektóre wpadki i wiem, co mogło się ludziom nie podobać. Nie zmienia to jednak faktu, że ekranizacja dzieła Sapkowskiego to naprawdę dobra, wysokobudżetowa seria, na której kontynuację czekają miliony osób. Nawet osoby, co Cavillowego Geralta nie lubią, w sensie te z Polski, powinny też być zadowolone, bo coś, co bazuje na naszej kulturze, jeszcze bardziej się rozrosło i zyskało ogromną popularność. No serio, jak tu się nie cieszyć? Wnioskuję to chociażby z ilości recenzji na IMDb, albo z ilości osób, które po Netflixowej premierze zdecydowały się zagrać w Dziki Gon. Ustanowiony wtedy rekord graczy online w tym samym czasie wyniósł ponad 103 tysiące osób, a 103 tysiące to dużo. To dużo osób jest. Mam dzisiaj dla was dwie świetne informacje, które mogą was uszczęśliwić lub zasmucić, zależy do której grupy należycie. Na świecie jest jak jest i przez ostatnie kilka miesięcy prace nad filmami były po prostu zamrożone. Nie uniknął tego oczywiście Wiedźmin, co zapewne odbije się na premierze drugiego sezonu. Ekipa ma wrócić na plan 17 sierpnia, a prace potrwają aż do lutego 2021 roku, informuje Redanian Intelligence. Teraz możemy tego spekulować. Przy poprzednim sezonie postprodukcja trwała około 6-7 miesięcy. Co za tym idzie, jeżeli nic się nie pozmienia, nie będzie żadnych innych problemów, Geralta i Ciri w Kaer Morhen zobaczymy dopiero na jesień 2021 roku. Właśnie, jeżeli nic się nie pozmienia. To był taki newsik na rozgrzewkę, bo chyba wszyscy wiemy, że prędzej czy później drugi sezon Wieśka się pojawi, ale nie wszyscy wiecie, że uniwersum Sapkowskiego dostanie drugi serial. I to jeszcze od Netflixa. Tak, nie przesłyszeliście się. Jak widać, eksplorowanie wiedźmińskiego uniwersum bardzo spodobało się Netflixowi, bo oprócz głównej serii pojawi się niedługo animacja, no i Wiedźmin Blood Origin, czyli krwawe początki, pochodzenie, chyba ta. Opowie on, jak sama nazwa wskazuje, początki Wiedźminów, przeniesie nas 1200 lat w przeszłość i przedstawi historię pierwszego zabójcy potworów, jak i połączenia świata tych złych istot, ludzi i elfów. Za dzieło odpowiedzialny będzie Declan de Barra oraz Lauren Hissrich. No i będzie to sześciodcinkowy serial live action. To chyba jest dobra informacja. Gdy pierwszy raz usłyszałem, o czym będzie opowiadać prequel, pomyślałem, proste, koniunkcja sfer. No i po części w sumie mogę mieć rację. Tylko dlaczego po części? Tutaj trzeba już ostro wchodzić w budowę uniwersum, ale jak to się mówi, wejdźmy. Koniunkcja sfer miała miejsce 1500 lat przed wydarzeniami z sagi. Wtedy to na kontynencie pojawiły się nowe gatunki istot nieprzyjaznych, lepiej znanych jako potwory. Wtedy też na świecie pojawiła się po raz pierwszy na przykład magia. Jedni ją kochali, a inni nienawidzili, to też zależy, do której klasy społecznej przynależeli. W tym czasie elfy w celu rozwoju własnej rasy stworzyły specyficzny gen, którego jedną z nosicielek była m.in. Ciri. Dzięki temu genowi elfy Aen Elle, czyli dobrze znany dziki gon z Wiedźmina III, otrzymały możliwość ewakuacji z zagrożonego zniszczeniem świata. No i tutaj właśnie rodzi się ta zagwozdka, bo skoro serial będzie miał miejsce 1200 lat przed, to jak zahaczy o koniunkcję sfer, która miała miejsce 1500 lat przed? Tutaj akurat nigdzie nie zostało tak dosadnie powiedziane, ale mówi się, że właśnie koniunkcja sfer zaczęła się 1500 lat temu i trwała nawet przez 1000.
No i tak was tam trochę wprowadziłem do lore i historii, o której może opowiadać serial. Jak chcecie się o wielkim połączeniu światów dowiedzieć czegoś więcej, to łapcie filmik w karcie, bo sam tak długo gadać nie mogę. W końcu to jest odcinek z newsów na Lootboxie, który ma miejsce o godzinie 16:00. W takim wypadku trzeba zostawić łapkę w górę, bo jak nie zostawisz, to drugi sezon Wiedźmina nigdy nie powstanie. 60 i będzie gicior, sub, dzwonek, komentarz i chyba możemy zaczynać. Okej, dwa szybkie i bardzo przydatne newsy. Sony z okazji 10. rocznicy PlayStation Plus, abonamentu, dzięki któremu gracie online na konsoli i macie co miesiąc przynajmniej dwie darmowe gry, powysyłało do niektórych graczy do ładowania do sklepu PlayStation, a ich wartość wynosi 10 euro, czyli około 38 zł. Wygląda jednak na to, że tylko osoby posiadające aktywną subskrypcję PS Plus otrzymały takie wiadomości. Kurde, 4 dychy za darmo, szkoda, smuteczek, bo ja mimo to, że PS Plusa mam nieprzerwanie do 2 lat, 38 zł nie dostałem, a szkoda, bo bym sobie kupił Dooma z 2016 roku, bo promka jak widzę jest. A co do darmowych gier na PS Plus na sierpień, to mamy tutaj Call of Duty Modern Warfare 2, Remastered oczywiście i Fall Guys Ultimate Knockout. Jakbym miał z doświadczenia wystawić notę 1 do 10 tej ofercie, dałbym takie 7. Bardzo solidna. Lecimy dalej. Anthem. Pamięta to ktoś w ogóle? Gierka jak szybko na początku wystartowała, tak samo szybko poszybowała w dół, stając się jedną z najbardziej znienawidzonych gier. To właśnie było Anthem. Zatem czym jest Anthem? Uwaga, 2.0? Cofnijmy się w czasie o kilka dni, wtedy to szef biura BioWare Austin udostępnił grafiki koncepcyjne właśnie Anthema 2.0. Ma to być odnowiony Anthem 1.0, jak mniemam? Chyba. Pod jednym ze zdjęć został zapytany, czy będzie w nowej grze jakiś tryb PvP. Zdradził, że deweloperzy obecnie szukają klucza do sukcesu, próbując różnych rzeczy. Doszło nawet do tego, że powstały pierwsze prototypy trybu Battle Royale oraz czegoś, co nazwane zostało Battlefield. Mimo to Daily uspokaja wszystkich entuzjastów, mówiąc, że tryby PvP to nie są ich priorytety. Zresztą, nawet jeśli, to na produkt będziemy musieli naprawdę długo czekać. Ale to naprawdę długo. Bo pracuje nad nim 30-osobowa grupa ludzi. Wiecie, jaki jest mój stosunek? Mimo to, że jedynka była słaba, to może devy wyciągnęli wnioski z błędów i dwójka będzie hiciorem. Nie ma co się nastawiać na dobre, nie ma też co się nastawiać na złe. Trzeba po prostu poczekać na rozwój wydarzeń, a może dostaniemy bardzo przyjemną gierkę kooperacyjną z implementacją Battle Royale, co w sumie może jest dobre. Kolejny news. O konferencji Microsoftu, Xbox Game Showcase, jak i o samym Stalkerze więcej mówił Przemek w tym oto odcinku. Okazało się finalnie, że postapokaliptyczna gra była największym hitem prezentacji. Po ujawnieniu pierwszego zwiastuna ludzie bardzo się podekscytowali. Świadczy o tym m.in. wynik 1 miliona wyświetleń na YouTubie. Śmieszne jest to, że takie Halo ma tylko 800 tysięcy. Nigdy w żadne Stalkery nie grałem, ale tego nowego na pewno będę śledzić, bo trailer mnie do tego mega zachęcił.
Na koniec coś, co mnie już od 2018 roku nie interesuje, ale w sumie między wami na pewno ktoś w Fifkę gra i na 2021 czeka. Ostatnia była nieco niewypałem i community gierki EA było bardzo niezadowolone. Ale abstrahując od tego, na Twitterze pojawiły się nowe konta FIFA 21 Leaks i FIFA 21 Beta, na których znalazł się gameplay z nadchodzącej produkcji, przewodni kolor to fioletowy. Dobra, dobra, co ja tu będę się rozgadywał, łapcie urywki meczu.
Wow, Sinatra. Sinatra.
To tyle na dzisiaj, mam nadzieję, że wam się spodobał, a jak tak, no to łapka w górę, sub, dzwonek, dołączajcie do naszego Discorda, trzymajcie się i cześć!